What's up guys, witam Was serdecznie, Konrad Męski Hub. Słuchajcie, dzisiaj pogadamy o generatorach obrazów i to jest takie, wiecie, coś, co ja nie używałem tak naprawdę przez długi okres czasu, bo po prostu one były słabe. Fajnie, że mamy AI, ale po prostu one miały takie problemy na początku, że co nie włożyłeś tego tekstu, to nieważne ile, to tak generowało, co generowało, nie było sensu, ale już parę miesięcy używam i powiem Wam szczerze, że rezultaty są naprawdę fajne, więc dam Wam takie moje ulubione jakby generatory, z którymi jestem cały czas i one ewoluują i dają mi jakieś fajne rezultaty. Także też Wam powiem troszeczkę, jak one reagują na tekst i jak się zachowują. Midjourney prawdopodobnie wszyscy znają, nie wszyscy używają. Wiecie, ja jestem fotografem, wiem, co jest dobre, co jest złe, jakie zdjęcie. I po prostu Midjourney dostarcza Ci najlepsze jakby takie obrazy, najlepsze, wiecie, on przemyśli sobie to wszystko, on ładnie wygląda skóra, ładnie wygląda zdjęcia, wiecie, ten czernie, biele, saturacja, to wszystko ma taki fajny wygląd, wiecie. Kompozycja tego całego obrazu jest fenomenalna i do tego jeszcze dochodzą takie różne fajne efekty, których jakby w innych generatorach nie ma. Także Midjourney jest bardzo artystyczny, ale tyle. Grafika i tekst to nie jest dla Midjourney. Następne, co mamy, to mamy właśnie Nano Banana i mamy Fluxa Kontext Pro. To są bardzo podobne generatory, inne ale modele, ale po prostu jakby działają bardzo podobnie, czyli na zasadzie, że oba są mądre, oba są logiczne, czyli dasz im ten prompt, one to, wiecie, przemyślą i zrealizują jak najlepiej potrafią. Także to są takie smart modele. Świetne do zdjęć, świetne do edycji. Ja używam to w Photoshopie jednego i drugiego, także one na przykład, nie wiem, wymieniam kolory, wymieniam jakieś, nie wiem, sowki, wymieniam jakieś elementy na ciele, zastępuję coś, naprawdę działają rewelacyjnie i są świetne do fotografii, do grafik i na przykład do wymiany tekstu, jeśli macie. To są teraz dwa najlepsze dla mnie, czyli Imagen 4 Ultra i ChatGPT. Powiem Wam szczerze, to są najbardziej dokładne i Imagen 4 Ultra myślę, że będzie moim ulubionym tutaj. Super oba są ChatGPT i Imagen 4 Ultra do zdjęć, do grafik, do tekstów, do wszystkiego tak naprawdę. Im więcej tego promptu dajecie, tym one bardziej logicznie do tego podchodzą i dają Ci lepszy efekt. Także jest naprawdę półeczka wyżej niż Nano Banana i Flux. Najgorsze dwa, Recraft i <laughs> Adobe Firefly, to nawet nie mówię o Adobe, bo szkoda słów, ale Recrafta na przykład używam do robienia vector graphic, ale nieważne ile tekstu tam włożysz, on tak generuje, co generuje. Są moje ulubione generatory, w przyszłym odcinku pogadamy jeszcze na temat wideo, ale no tak to wygląda na ten bardzo moment. Także mam nadzieję, że się podobało, lajkujcie, subskrybujcie, widzimy się w następnym. See ya!